Jesteśmy klasą turystyczno-językową z II Liceum Ogólnokształcącego z Oddziałami Dwujęzycznymi w Słupsku. W ramach zajęć turystyki przygotowujemy projekty takie jak oprowadzanie turystów po Słupsku, czy projekt kulinarny Poznaj świat od kuchni lub właśnie Wiatr w żagle sukcesu. Wszystkie nasze poprzednie projekty zrealizowane były z powodzeniem oraz spotkały się z aprobatą i poparciem. Staramy się, aby nasza praca obejmowała coraz większy zasięg i pomagała promować sposoby na zdrowe życie młodzieży.
Jesteśmy grupą młodych ludzi, którzy zdążyli się już bardzo dobrze poznać. Żagle są naszym pomysłem na aktywne spędzenie wolnego czasu. Razem chcemy stawić czoła trudnościom, które możemy napotkać w czasie realizacji projektu. Pragniemy też wypróbować swoje siły w starciu z przygotowaniami, tworzeniem budżetu, reklamą czy organizacją pracy, które są bardzo ważnym i wartościowym życiowym doświadczeniem.
Klasę 30-osobową zamierzamy podzielić na mniejsze grupy i na czterech jachtach uczyć się żeglować. Oczywiście wszystko pod okiem wyszkolonej kadry, która będzie nam pomagać. Planujemy też zatrzymywać się w portach i poświęcić trochę czasu na rozwój kulturalny.
Młodzi.
Przedsiębiorczy.
Pomysłem jest zbiórka pieniędzy, tak zwany crowdfunding, który będzie prowadzony na serwisie polakpotrafi.pl.
Akcja polega na drobnych, jednorazowych wpłatach od darczyńców. Otrzymane wsparcie pomoże nam na realizację naszego projektu Wiatr w żagle sukcesu.
W zamian za to oferujemy konkretne nagrody. Są one owocem naszej pracy nad poprzednimi już projektami. Są to na przykład
Książka z przepisami kulinarnymi, oprowadzenie turystów po naszym rodzinnym mieście Słupsku.
Gra o świecie, koszulka z naszymi podpisami, kalendarz lub pocztówka z Mazur.
Oferujemy także promocję firm na naszym facebookowym fanpage'u.
Na portalu Polak Potrafi oraz w gazecie i innych mediach.
Na co przeznaczymy pieniądze? Otóż dojazd na północne Mazury, wynajem jachtów, wyżywienie i ubezpieczenie. Cały budżet to 19 800 zł, więc potrzebujemy waszego wsparcia, aby zebrać całą kwotę.